To był iście dziecięcy weekend. W podkrośnieńskich miejscowościach odbywały się imprezy związane z Dniem Dziecka. W sobotę dzieci i rodzice mogli bawić się w Marcinowicach.
Teraz uwaga, bardzo trudne zadanie. Witają się nasze brzuchy. Witamy się brzuszkami. Jest popołudnie, więc myślę, że pełnymi brzuchami. Startu, start!
W Czarnowie w niedzielę zorganizowano Dzień Dziecka po raz dziewiętnasty.
Bieg w workach, wyścigi z jajkiem, test wiedzy o powiecie i gminie Krosno Odrzańskie, także no mnóstwo zabaw. Oprócz tego jak co roku bezpłatne zamki dla dzieci, bezpłatne lody, które już dostały.
No wszyscy tutaj zaznaczają, że inne dnie dziecka to jest dużo mniej tych dzieci, a u nas w Czarnowie jednak przyciąga bardzo dużo i się z tego bardzo cieszymy.
Były też konkursy rysunkowe, a co dzieci malowały?
Traktor.
A czemu traktor?
No bo lubię traktory.
Nie tylko dzieci miały okazję do zabawy, także dorośli, szczególnie rodzice, dumni ze swoich pociech.
Bardzo fajnie.
A jakie atrakcje najbardziej zapadły w pamięć?
No oczywiście zawody wędkarskie, bo moja córka miała trzecie miejsce.
Bardzo fajnie, impreza bardzo udana, pogoda dopisała, fajne nagrody, tylko się bawić i cieszyć.
Bardzo lubię wszelkiego rodzaju pokazy, zespoły właśnie jak występują, czasem jest orkiestra z tego co pamiętam.
Dodajmy, że w Krośnie Odrzańskim Dzień Dziecka zorganizowano tydzień wcześniej przy okazji pikniku kolarskiego M T B.